Dzień dobry kochani, witajcie moi drodzy. Wczoraj mieliśmy pełnię. Sprawdzimy sobie dzisiaj, co tutaj nowego przed Wami. Do wyboru będziemy mieć dzisiaj, kochani, dwie grupy. Co tutaj nowego przed Wami otwiera się po tej pełni. Wielu z Was miało, wczoraj robiliśmy rytuały, więc wielu, wielu z Was odczuło tą energię. No i zobaczymy też, co się w takim razie zacznie tutaj zmieniać. Grupa numer 1 i grupa numer 2. Lecimy od grupy numer 1. Bardzo proszę Wyższe Ja o prowadzenie. Z wyłączeniem mojej energii. O! Co nowego zmierza do osób, które wybrały grupę numer 1? Co nowego zmierza? Co musicie tutaj usłyszeć? Bardzo proszę Wyższe Ja o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Wiadomość, kochani, taka od Wszechświata jest, że w końcu otrzymacie znak, otrzymaliście znak. Być może wahaliście się pomiędzy tutaj dwiema sytuacjami, dwiema możliwościami. O co tutaj chodzi w tej dwójce pentakli? Słońce, dwójka pentakli, trójka mieczy, czwórka kielichów, paź mieczy. O, kochani moi, tutaj przed Wami idzie jakaś rozmowa. Możliwe, że od osoby, która albo się wahała, albo to Wy byliście w energii takiej wahającej się, czy inwestować w tą relację, bo być może byliście tutaj po jakichś przejściach, tak? Mogła być sytuacja albo ze strony tej osoby, jakby nie wiedział, co zrobić, nie wiedział, jak zareagować i idzie tutaj do Was uleczenie. Uleczenie przede wszystkim tutaj sytuacji serca, które kiedyś mogło być mocno zranione. I mamy tutaj energię uleczającą. Uleczającą energia serca, energia radości, energia w końcu puszczenia tych wszystkich ran, które były tutaj w tobie, na sercu, które cię być może tutaj trzymały w miejscu i nie otwierały tego kanału. Tak? Ten kanał był mocno zamknięty przez ten ból, który był bardzo, bardzo mocno tutaj energetycznie blokujący ciebie na potencjał. Zobaczcie, jaki potencjał. Czwórka buław i 10 pentakli. No to już chyba wiecie. Mamy tutaj energię połączeniową. Jesteś otwarta na tą chwilę, na osobę, z którą stworzysz tutaj piękną relację. Idzie jakaś wiadomość od tej osoby lub idzie jakiś znak od tej osoby. Możesz tutaj już otrzymywać znaki jakiejś synchroniczności, tak? Ta sama godzina, jakieś piórka. Takie sytuacje mogą już się tutaj wydarzać, ale również w tobie idzie jakaś w końcu taka jasność, taka pewność. Aha, to jest, nie wiem, albo ta osoba, albo aha, wiem, że już czuję, że tutaj on się bardzo mocno zbliża, czuję go w swojej energii, bo nawet ta karta bardzo tak pokazuje, że dwójka pentakli w innych taliach, ona taka mówi, waham się, a tutaj już jest ta energia, zobaczcie, wyczuwalna dookoła. Ty już czujesz tą energię, wiesz, że coś tutaj zmierza, jeszcze trzymasz te dwa pentakle, dwie możliwości, ale energia dookoła ciebie już jest bardzo znacząca i ten paź tutaj mieczy mówi, że idzie ta jasność, czyli idzie klarowność tej sytuacji, która jest związana z czwórką buław i dziesiątką kielichów, czyli z nową tutaj energią miłości. Tak jak mówię, może to iść od osoby, z którą tutaj byliście, lub od po prostu nowej energii, tak? Otwarcia się tutaj kanału. Dla niektórych, mówię, będzie tak, a dla niektórych druga wersja. Co jeszcze ma usłyszeć ode mnie grupa numer 1? Umiarkowanie, 8 mieczy, śmierć, wisielec. Tutaj mamy w ogóle energię, słuchajcie, bratnich dusz, bliźniaczych płomieni. Podejrzewam, że z tą osobą mogliście mieć kontakt lub mogła być sytuacja, że była tutaj lekcja cierpliwości, lekcja dystansu, lekcja przerobienia, ale również lekcja zawieszenia i transformacji. Jakby tutaj mamy taką stabilną energię, energię, która mówi, ta relacja nie miała wyjść szybko, nagle i miał być high life, różne takie energie popędowe, tylko to miało właśnie przetransformować tą energię, czy z jednej, czy z drugiej strony. Jeżeli tej osoby jeszcze nie znacie, to będzie tutaj, słuchajcie, bardzo taki powolny proces. Tu jest połączeniowa energia bliźniaczych płomieni bratnich dusz, ale tylko i wyłącznie w wolnym procesie, nie w szybkim. Lub wy byliście w bardzo tutaj wolnym procesie. Mamy piękną energię, mamy króla kielichów. Wychodzicie w końcu z pewnego cienia, z pewnego takiej, jakbym powiedziała, ta opaska na oczach, ona już zaczęła tutaj puszczać i zaczynacie, tak jak mówię, wychodzić z tej energii zastoju, czwórki mieczy. Może ta osoba tutaj, słuchajcie, wychodzi z jakiegoś leczenia, z jakiegoś uleczania wewnętrznej duszy, wewnętrznego tutaj jakiegoś procesu. Tu jest ktoś, kto w ogóle w dziewiątce mieczy był, czyli takie osoby bardzo takie poblokowane. Natomiast tutaj ta energia płynie. Mamy tutaj kogoś, kto dosłownie pędzi do Was z nową energią, energią współpracy, energią radości i energią spełnienia. Takie są tutaj, kochani, energie dla jedyneczki. Czy coś tutaj jeszcze macie usłyszeć? Kto to w ogóle jest? Kto to jest? Kim jest ten mężczyzna? No to jest karmiczna, słuchajcie, relacja. Mamy cesarza. Mógł być to mężczyzna w energii dominującej lub pojawi się energia, osoby, która jest, bym powiedziała, w energii dominującej, ale na razie przyglądającej się Tobie. No zobaczcie, tutaj mamy energię miłości dwóch osób, bliźniaczych płomieni, bratnich dusz. Ta osoba może się Tobie przyglądać. Siódemka mieczy nie mówi o dwójka buław. To nie jest ktoś, kto kłamie, to jest ktoś po prostu, kto się boi inwestycji. To jest ktoś, kto jeszcze się przygląda lub to jest energia, która już do Ciebie idzie i jest na horyzoncie, może być jeszcze ukryta przez chwilę. Tu mamy w ogóle kogoś, kto bardzo mocno Ciebie manifestuje, bo widzi w Tobie cesarzową kobietę, która jest spełnieniem marzeń. Kobieta, która bardzo dużo przeszła, ale też jest kobietą magnetyczną, jest królową buław. Widzi w Tobie nie tylko kobietę, która jest delikatna, emanuje pięknem, spokojem, ale kobieta, która potrafi walczyć o swoje. Kobieta silna, w bardzo silnej tutaj energii. Dosłownie mamy tutaj, słuchajcie, świat, internet, bardzo mocno pokazane.
To jest ktoś, kto o tobie marzy. I wkrótce mamy tutaj kontakt. Ta relacja faktycznie może zmierzać do połączenia takiego kościelnego. To jest też ktoś bardzo taki osadzony w logice, tak? To jest ktoś, kto trzymał lub będzie trzymał na początku swoje uczucia, ale wy będziecie mieć dostęp do tych uczuć, tak? To jest taka energia, piękna energia, słuchajcie, bardzo transformacyjna, wymagająca, nie jest lekka, nie jest przyjemna, natomiast tak wygląda życie, tak? Często tak wygląda życie. Mało komu to życie tutaj królewicza nam podsyła na białym koniu i ten rycerz nas zabiera do zamku, karmi nas owocami, głaszcze nas po włosach. No nie ma, no mało, naprawdę jest mało takich, jest garstka, jest może 1% na świecie, nie wiem, nie znam. Natomiast tutaj jest energia prawdziwej miłości, ale z cyklami, które muszą się domknąć, przemienić, trochę bólu, trochę braku, ale tak naprawdę prowadzi do unii i do spełnienia, do relacji, która, jeżeli jesteście wierzący, to kończy się tutaj w kościele, <laughs> czy może nie kończy, dopiero rozpoczyna, ale jest obiecująca. Jest obiecująca, tutaj może być docelowy partner dla Was, jedyneczki. Chciałabym wiedzieć, komu się ten mężczyzna tutaj pokaże na drodze życiowej. Bardzo ciekawa energia, dosyć romantyczna, trochę taka romantyczna z nutą łez. Natomiast to wszystko miało być, to miało być. To jest oczyszczająca energia, piękna energia, którą można czasami też oglądać w filmach, więc jeżeli taka miłość się tutaj Wam pojawi, to dajcie znać, proszę, chciałabym wiedzieć, komu się tutaj takie <laughs> miłość przytrafiła. Będzie mi bardzo miło. A ja przechodzę do grupy numer 1. Numer 2. Zobaczcie, co się dzieje. Słuchajcie, jakaś ta energia dzisiaj taka poplątana. Język mi się plącze. Grupy mi się mylą. Może ta gorączka, słuchajcie, dzisiaj mamy 34 stopnie u mnie w mieście. Może ta gorączka też trochę na mnie wpływa. Lecimy. Grupa numer 2. Sprawdźmy. Grupa numer 2. Co zmierza do grupy numer 2? Co zmierza? Co nowego? Bardzo proszę wyższe o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii.
Dlaczego piątka buław? O czym mówi trójka kielichów? Tutaj też bardzo mamy taką energię, słuchajcie. Osoba, która od Was się oddaliła, z którą się pokłóciliście, lub osoba, która musiała przejść pewną zmianę, przemianę. Osoba, z którą, gdzie być może była walka o, oczywiście taka hipotetyczna walka na siły, na argumenty, słuchajcie, coś takiego mi się tutaj pokazuje. Jakby mamy tutaj kogoś, kto rozumie, że zrozumiał, że z tą kobietą czy z tym mężczyzną nie uda się tutaj walczyć. Tutaj faktycznie jest potrzeba wyjścia z tych swoich traum, z tych swoich blokad, odblokowanie się tutaj na nowe. Muszę pozostawić tutaj to, co już mi nie służy, to, co już nas nie wspiera, za sobą. Jest tutaj duże zrozumienie w jakiejś osobie, która pragnie unii z Wami, połączenia lekkości, bym powiedziała. Ta lekkość prowadzi do połączenia. To może być sytuacja w pracy, ale to też może być sytuacja z osobą, z którą coś tutaj było na rzeczy. To może być relacja przez internet lub może być to sytuacja, gdzie wasze drogi się tutaj rozeszły, bo nie mogliście się dogadać. Jakby każdy chciał pokazać swoją siłę być może w tej relacji lub nie dać sobie tutaj w kaszę dmuchać. Natomiast tutaj mamy kogoś, kto jakby rozumie to, co się wydarzyło i pragnie z Wami unii połączenia. Mamy tutaj bardzo silne połączenie. Mamy nawet tutaj takie trochę diaboliczne tą energię, toksyczne. Ja bym powiedziała, że dokładnie tak. To może być ktoś, zobaczcie, 9 buław, 9 buław i eremita i trójka mieczy. To jest jakaś relacja, która nie do końca mogła, nie do końca musieliście być z tą osobą, natomiast w pewien sposób zaangażowaliście się tutaj w tą relację i nie było zdrowego połączenia, tak? Były uczucia, ale były niewypowiedziane, bo ktoś miał traumę, bo ktoś nie był gotowy. I słuchajcie, tutaj może być taka sytuacja, że ktoś będzie chciał połączenia ponownego, bo są tutaj uczucia. Natomiast wy mogliście się odciąć od tej osoby. Co tutaj dalej?
Kochani, ktoś tutaj bardzo mocno nie śpi po nocach, bardzo mocno przeżywa, pragnie nowego początku, pragnie stabilizacji z Wami. Mam tutaj cesarza, który nie śpi, który jeszcze tutaj ma cienie. Tu jest diabeł i tu jest diabeł, tak? Czyli mamy znowu potwierdzenie. Ktoś nie śpi po nocach, ktoś zranił Was i bardzo tego żałuje, ktoś bardzo mocno cierpi, ktoś pragnie połączenia z Wami. Tutaj, jeżeli ktoś wykonywał jakiś rytuał lub ja wykonywałam dla Was, ta energia, słuchajcie, mogła puścić i ktoś tutaj będzie chciał z Wami ponownego kontaktu. Jeżeli to jest nowa osoba, jeżeli tutaj nie było takiej sytuacji w Waszym życiu, może tutaj chodzić też o sytuację w pracy. Może tu chodzi o sytuację w pracy z szefem, który nie jest zadowolony z tego, jak Was, kochani, potraktował. Dosłownie. Słuchajcie, bardzo dużo relacji karmicznych w tych dwóch grupach, bardzo silnie. Nawet mam bardzo dużo czytań takich karmicznych. Słuchajcie, koło fortuny tutaj jest, mamy powtórkę z rozrywki, ktoś znowu wraca z nowym impulsem, ze sprawiedliwością. Ktoś, kto czuje, że Was bardzo mocno stracił, ktoś chce wyjść z uczuciami, bo już po prostu nie wyrabia. Jest u kresu, coś się w jego życiu zawaliło. Dziesiątka mieczy, o czym mówi? Tak, to jest ktoś, kto już nie chce kłamać, to jest ktoś, kto chce uleczyć swoje serce i Wy o tym wiecie. Mamy tutaj bardzo silne energię transformacji. Ktoś odchodzi od udawania, że nie ma uczuć, od udawania, że tutaj nic nie było pomiędzy Wami, od jakiejś logiki. Tutaj mamy osobę, która pragnie po raz kolejny początku z Wami, unii z Wami. Ktoś, kto stracił Was, ktoś, kto bez Was czuje się po prostu brakiem, jednym wielkim brakiem. Dobra, teraz może dopytajmy kogoś, kto nie chce tutaj żadnych powrotów, bo ja wiem, że wielu z Was nie chce tych powrotów. Co dla grupy numer 2? Co nowego tutaj zmierza jeszcze? Dla osób, które może nie czekają za nikim. Ja bym powiedziała, uwolnij swoją lekkość, uwolnij swoją energię. Być może tutaj też właśnie osoby, które wykonywały u mnie rytuał, właśnie oglądają ten film, bo mamy tutaj energię uwolnienia od dziesiątki mieczy i od dziesiątki buław, czyli coś puściło, stare schematy puściły, idzie lekkość, idzie nowa energia do działania, idzie też rycerz buław, czyli Jeżeli martwiłaś się tutaj o pieniądze, jeżeli martwiłaś się tutaj o sytuacje życiowe, które były nie do końca jasne, które spędzały Tobie sen z powiek, nie martw się, jesteś tutaj, idziesz w energię niezależności, spełnienia radości. A tutaj też jest pokazane jasna komunikacja bez walki. Nie wiem, czego to dotyczy. Może dotyczyć też finansów, może też dotyczyć energii, która koło Ciebie się tworzy, jakaś nowa energia. Tutaj warto nie być w tej energii też na pewno walecznej. Bardziej bym powiedziała w energii spełnienia i lekkości. Ok, co jeszcze? Dla osób, które tutaj mnie oglądają, idziesz w ugruntowanie, idziesz tutaj, jesteś już po przepracowaniu karmy, zdecydowanie jeszcze tego nie widzisz, ale na tą chwilę masz bardzo silną moc kreacji, spełnienia. Ja bym powiedziała, wykorzystaj to. Wykorzystaj tą moc kreacji. Możesz manifestować tutaj nową miłość, jeżeli chcesz, nowe początki w pracy, ale również tutaj przychodzi ukojenie, bo mamy tutaj bardzo silną energię cesarzowej i asa kielichów. Przede wszystkim dla mężczyzn pokazuje się tutaj kobieta, która mogła być długo, długo sama, która będzie waszym spełnieniem marzeń. Jest to kobieta, która dosłownie jest w energii, przepraszam, energii otwarcia, energii gotowości na przyjęcie po prostu nowej miłości. Dla kobiet jest to energia otwarcia się czakry serca, wyjścia z ukrycia, wyjścia z energii, z zasiedzenia, energii eremity, która była bardzo, bardzo potrzebna w tobie, po to, abyś mogła właśnie stać się tą cesarzową i kobietą, która ulecza nawet przez swój dotyk, przez swoją energię obok. Ty emanujesz tą siłą, która jest uleczająca. Twoje przebywanie wokół ciebie może powodować, że ktoś po prostu ulecza się. Dosłownie piękna energia. Nie daj się jeszcze blokować innym energiom, mężczyznom, którzy mogą tłamsić Twoją siłę. Jeżeli jesteś w takich sytuacjach, relacjach, odcinaj się bardzo szybko. Natomiast mamy tutaj bardzo wielki potencjał siły i niezależności, dziewiątki pentakli, spełnienia dużego. Także tego Ci życzę i gratuluję. Widzę, że tutaj w dwóch grupach te bariery puściły, wszystko zmierza ku równowadze i tego właśnie pragniemy i do tego dążymy, więc dajcie mi znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was gorąco.